Szanowni Państwo, spotykamy się na krakowskim rynku, gdzie odbywa się tradycyjny bożonarodzeniowy kiermasz, po którym kręcą się w tej chwili krakowianie i goście, turyści, robiąc zakupy, przesiąkając tą atmosferą bożonarodzeniowego Krakowa. Z tego miejsca chciałem Państwu dziś złożyć życzenia zdrowych, spokojnych, szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia, spędzonych w miłej, rodzinnej atmosferze, wyciszenia, spokoju, radości, tego wszystkiego, czego nam brakuje na co dzień i tego wszystkiego, czego tak naprawdę bardzo potrzebujemy, żeby odzyskać siły do pracy, żeby odzyskać wigor i tą energię, która jest niezbędna do tego, żeby dobrze funkcjonować na co dzień. Chciałem Państwu także życzyć, żeby ten przyszły, zbliżający się rok upłynął nam pod znakiem dobrych działań, pod znakiem Bożego Błogosławieństwa. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław Ojczyznę miłą. Jeszcze raz składam Państwu najserdeczniejsze życzenia ciepłych, zdrowych, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia i nowego roku pełnego nadziei i sukcesów. A teraz pójdę i wykonam ostatnie polecenia mojej żony zakupowe tu właśnie na tym kiermaszu, który trwa tuż za nami.